Słuchajcie, wszyscy, nie będę powtarzać. Yy, postaram się mówić niedługo, co dla mnie jest dość trudne. Witamy na pierwszych zawodach z cyklu TrójPolówka, czyli biegi na orientację. Część pierwsza rozgrywana, jak widzicie, w Złotowie, przy pięknym parku Zwierzyniec, na gościnnych terenach Nadleśnictwa Lipka, yy, w miejscowości Podgaje, które zwą się Szwajcaria Kiełpińska. Yy, jak w Szwajcarii mamy sporo górek, także dzisiaj będzie yy, ciekawy bieg. Są, po, są pokrzywy, są pająki, są pajęczyny i jeżyny. Mamy do znalezienia osiemnaście punktów, część z nich to dziewiętnaście punktów, część z nich to zielone punkty kontrolne, czyli słupki. Część z nich to lampiony, te duże trzydzieści na trzydzieści. W opisie punktu będziecie mieli z tyłu, czy jest to Z P K. Jeżeli jest to słupek, to jest napisane Z P K. Przypominam tylko, że nie wszystkie słupki, które zobaczycie w lesie, należy podbić akurat na tej edycji. Tak, także sprawdzajmy dokładnie gdzie. Odbiliśmy wzory, także lepiej się nie pomylić. Żeby zdobyć taki piękny medal, jak trzyma pan prezes, pan prezes Piotr Witecki, to dostajecie na razie tylko taki kontur, a jak będziecie we wszystkich trzech biegach, to medal złoży się w całość.
To jest dzisiejsza część. Aż się pobrudził trochę ten.
To ten brudny to ten, kto będzie ostatni. Dostaje. Tak, po biegu, po, po biegu nie musicie pędzić od razu do domu, zapraszamy, będzie ognisko, mamy kiełbaski, dla każdego jest też butelka wody, żeby spokojnie sobie tutaj odpocząć. Także ze spokojem, wiem, że niektórzy później wracają do internatu.
A ja jako prezes chciałem po-, e, powitać i powiedzieć, tutaj przejmę już część spożywczą na siebie i zapraszamy, dzisiaj będzie krupnik i kiełbaski, e, i może herbata w ograniczonych ilościach.
Znaczy powinna wyjść pomidorowa, co się uda, to zobaczymy. Nie wiem, czy wegańska dzisiaj podobno, tak? Tak, niestety wegańska, mieliśmy tu małego zonka, więc ten. Żeby było prosto i żeby było miło.
Cieszymy się też, że przyjechaliście i zachęcamy do zajrzenia na naszą stronę w w w kropka korpus kropka com kropka p l, ponieważ jest jeszcze kilka innych imprez, które może nie są na orientację, ale są terenowymi imprezami, na przykład, e, pieszy rajd, który odbędzie się jedenastego listopada i operacja Lisia Kupa dwudziestego szóstego, e, listopada. Szczególnie polecam, bo jest to poszukiwanie odchodów zwierząt w lesie, więc myślę, że dla niektórych to może być ciekawe. No i następna edycja Trójpolówki.
Cztery, cztery minuty tylko mówiłem.
O, patrz, kurka.
Co tutaj jest? Skraj lasu, nie?
Tamka, jak jest ten?
Tam jest to drzewo.
To tak.
Tak o.
Czyli stoimy w ten sposób, no.
Aha, bardzo dobrze, bardzo dobrze, dziewczyny.
I teraz tutaj, na lewo i
Tutaj.
Zosiu, tak, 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 tak.
na...
I poczekajcie, żeby wszyscy wiedzieli, gdzie są.
znowu na lewo.
Pokażcie, gdzie jesteście.
No tutaj,
Tutaj.
Pokaż, gdzie jesteś.
tu, na środku.
Tak.
Na granicy kultur.
Dobrze, ale wiesz co, zorientuj sobie mapę, będzie ci łatwiej. Zobacz, tu.
W ten sposób.
I teraz będziesz wiedziała, jak biec, nie? Zobacz, że wybiegniesz do ścieżki. A nie, wy się musicie cofnąć.
No
Na dziewiątkę,
No cofnij się, no.
do tamtej ścieżki.
do tyłu.
No
Tak.
No tak.
tak. No.
No, dobra.
No.
Do głównej?
Śmigajcie.
Co? Ale może, może na szagę
Ale słuchajcie, jak się
Prosto i...
pobiegniemy.
obracacie, to mapę trzymajcie zawsze tak, tak jak jest.
Tak, wiem.
Żeby była zorientowana, nie? Ty się obracasz, mapa stoi w miejscu.
No.
No to to mówię.
Na szagę chcecie iść? O wy!
No tutaj na tą główną i tak na skos. Po co mamy się wracać?
No. No. No.
Yy, no.
Mam rozwiązanie.
Ej, wiecie co? Ja bym, ja osobiście, wiecie co bym zrobił?
Tutaj jest ta ścieżka taka jak... Nie, to jest granica.
Albo tędy, tu i tu, nie? Tak?
No.
Wracamy, wracacie się tutaj, tak, granicą kultur, drogą i jesteście tutaj po tej przecince.
Tak. No to tak samo możemy iść tak o.
To jest przecince. Możecie iść tak, obojętnie. Wybierajcie co chcecie.
Ale to będzie dalej.
No, y...
Jak pójdziemy tędy, to się nie opłaca w ogóle, bo to jest dalej.
Dobra, wracajcie się.
No.
Wracajcie. Ale pomysły bardzo dobrze, analiza jest najważniejsza. Świetnie, dziewczyny.
Dwa, jeden, start.
Podgajac. Ale gdzie my jesteśmy? Podgajac!
Okej. Przepraszam, Sławek, leć. Później zobaczysz.
Najbardziej doświadczony gość.
W lewo skręć ty. Teraz, teraz w lewo później siadaj.
No way. No elo.
Nie. Ja nie znam tych pań.
No, tak, ale patrz, tu już mnie nie widać. No tak. No elo. Tak, my tu byliśmy na ostatnich zawodach, oczywiście.
Było super, ale teraz jest trudniejsza trasa.
Proszę nie pokazujcie początku.
Ja wiem, że jeszcze są trzy koleżanki bodajże na trasie, ale ponieważ cztery, jeden z kolegów musi wracać, a koleżanki raczej nie mają już szans na zwycięstwo w całej imprezie, to chcielibyśmy tutaj ogłosić trochę wyników. Yy, bardzo dziękujemy wszystkim za udział, że chciało wam się przyjechać, niektórzy z całkiem daleka, yy, niektórzy byli na wszystkich trzech edycjach, za co wam serdecznie dziękujemy. Yy, mamy finał. Ktoś musi być pierwszy, ktoś musi być ostatni. Wręczamy nagrodę za pierwsze miejsce, bo nagrody jesteśmy tak bogaci, że mamy tylko za pierwsze miejsce, także bardzo mi przykro. W kategorii damskiej, no bo to zaczniemy od kobiet. Zwyciężczynią całego cyklu została pani Dominika Wojtczak.
I tutaj mamy taką nagrodę. O, proszę bardzo. Najlepiej zorientowana kobieta. I chodzi tu, żeby, żeby, żeby nie było, gratulujemy. Bardzo dziękujemy za udział. Mimo kontuzji na ostatnim biegu. Także z dużą przewagą pan Łukasz Jankowski.
Brawo!
Chciałbym tylko niezłośliwie dodać, że jakby chłopaki byli na wszystkich trzech edycjach i tak biegali, jak biegali na tej ostatniej, mogłoby być ciężko ze zwycięstwem.
Mogło być różnie, tak jest.
Najlepiej zorientowany facet w okolicy na Trójpolówce.
Bardzo dziękuję.
Bardzo gratulujemy. Dziękujemy za udział.
Dzięki.
No. Wszystko jest?
Dziękuję.
Zapraszamy.
Dzięki.
Odbierz. Jak ktoś, jak ktoś nie ma kompletu, bo startował w jednej edycji, to też zapraszamy mimo wszystko potem kawałek medalu, a później coś tu do, do, dogadamy, tam później pobiegnę jakąś dodatkową, to dołączymy drugą część medalu.
Dzięki!
Trzymałem pół godziny.
Pomysł, żeby jeszcze zrobić ten, dla par.
Dla par.
No to będzie kolejna tradycja, jak się zapisze więcej par.
Mogę jeszcze jeden dla Amelki? Bo ona jest w aucie, nie wiem kiedy.
A jak się zapisze w ogóle więcej ludzi, tak jeszcze więcej ludzi, to wtedy będziemy kombinować.
Ej, a, y, a nie.
Tu cały komplet.
Nie, no bardzo.
No jak, bez trzeciego kawałka.
Tak jest, musi być.
Nie wiem.